Hej, hej, hej widzowie. Z tej strony Gomingo, wasz ukochany streamer, youtuber. Dzisiaj zajmiemy się wiadomością od Tobiego Foxa na temat Deltarune. Kiedy dokładnie wyjdzie, o co chodzi z tym Play Port i secretami na temat następnych chapterów, jakie są. Więc no. To jest właśnie to, co właśnie mówiłem, czyli ta wiadomość od Tobiego Foxa. Nie będę kłamał, przeczytałem to. I z tego wynika, że Deltarune w Japonii będzie 5 czerwca o godzinie północnej przy zakupie konsoli Nintendo Switch 2. Ogółem w krajach takich jak Ameryka i Europa, no bardziej kontynentach, będzie 4 czerwca o godzinie 8. Zależy. 11, 5, zależy. Czemu? Ponieważ w Japonii macie tam jakby strefę czasową i ta strefa czasowa między Japonią a powiedzmy między Ameryką jest 13 godzin. Więc dlatego też przy okazji przeczytałem, że będzie jakiś Play Port, jakoś tak to się nazywa. I to będzie taki port, że jak kupiłeś grę, powiedzmy, że na PlayStation 4, to dostajesz też tą samą grę na PlayStation 5. Nie musisz kupować tej samej gry dwa razy. Więc no, jest mega spoko. I tak samo właśnie będzie przy Nintendo. To jest spoko. Jeszcze przeczytałem, że tak według mnie, o w tym właśnie miejscu, że będzie ta sama wersja FOMO Cleaning Right Up, czyli że czyszczenia czegoś tam, jakiegoś po prostu bossa. Że będzie jakby sekretny boss z tego wynika na Nintendo Switch. Więc spoko, ale mogliby w sumie też dodać tego sekretnego bossa na przykład na PC, albo na przykład na konsoli, nie? Żeby nie było tak, że na PC jak było przy Undertale, że nie było żadnego sekretnego bossa. Był jest spoko, ale mogli to zrobić lepiej. I jeszcze przeczytałem, że właśnie miały być osiągnięcia na PlayStation, spoko. I że jeżeli się, powiedzmy, wyjdzie za wcześnie z pokoju, to się wtedy nie zalicza osiągnięcie. Co jeszcze? Jeżeli wejdziemy w tą stronę, to w stronę co tu jest, ten gdzie pisze Spamton Super Quest, to właśnie tutaj Toby Fox pisze, że niby coś tam do tej strony dodał, że jakieś tam alternatywne zakończenie, co tam mówił i ogółem także takie inne rzeczy, więc ciekawie powiem wam, że robi Toby Fox. No, i teraz klikamy w tą stronę i nas przenosi na tą stronę i na tej stronie mamy takie cosik jak właśnie Spamton Network, Spamton Value Network, czyli jakby tam był film, No, po prostu była licytacja była, jak się licytowali.
The glass, please. Long, using my huge ass as a pillow?
Ale to nie wszystko. Jeżeli wejdziemy teraz powiedzmy w taki link, na przykład taki obraz, to możemy na przykład wejść w takie linki, nie? Więc jest trochę ciekawie. Nie powiem. Ale najlepsze jest to, że podobno jest jakieś alternatywne. Bo tam gadał, że jakieś alternatywne zakończenie. Właśnie jest alternatywne zakończenie.
What stream?
Widzicie? I to powstało 2 tygodnie temu, jak widziałem, więc spoko. I. Właśnie widzicie tutaj jakieś takie rzeczy, właśnie tu macie easter eggi, na przykład możecie wejść w to i wam się pokaże na przykład, o, macie na przykład muzyki, ukryte jakieś, macie na przykład ukryte gierki i na przykład ta gra, co tu jest z kotami. Jeżeli w tej grze posiedzicie chwilę i dotkniecie jakiego jednego kota, no to ten kot was przeniesie do specjalnego pokoju, gdzie jest właśnie, jest jakby taka jakby kapliczka, jakby no te witraże od kapliczek i tam macie do wyboru właśnie te kapliczki, znaczy te witraże, no i was przynosi. Na przykład mi się udało znaleźć takie cosik, więc no, trochę ciekawie jest, więc możecie sobie znaleźć tutaj dużo easter eggów. Na przykład też tu właśnie jest spoiler na temat chaptera, na przykład na temat chaptera trzeciego i czwartego. Tu jest też dużo spoilerów. Na przykład tu jest taki spoiler, jak dobrze pamiętam. Jeśli tutaj wejdzie, nie w tym. Jeśli wejdzie na przykład tutaj, to macie na przykład na temat bitwy. Więc no, takie się dzieją rzeczy. A jeszcze pamiętam, że chyba przy którymś tam po prostu kliknięciu gdzieś przynosi was na jakby link tego? O, tu właśnie. Na przykład możecie pójść w lewo, gdzie na przykład macie takich gości. Więc no, szykuje się ciekawy chapter. A ja tym właśnie akcentem z Pamtona kończę to. I mam nadzieję, że poinformowałem was.